Kurwa!
Ej, xn, ty kurwa zabójco jebany!
O kurwa, coś...
Kurwa!
Ej, xn, ty kurwa zabójco jebany!
O kurwa, coś się stało?
xn...
Pierdolę!
To musi być jakiś warlock czy coś, nie?
Nie, Bomberman, to była bomba.
A, to była bomba!
Nie, to była bomba, to była bomba.
Dobra, w elektryku było chyba 10 albo 11 osób, bo widziałem test, to może być tester, no.
Tentator, jak masz jakiś kurwa problem do mnie, to kurwa się spytaj, a nie na czacie kurwa piszesz!
Mówiłem ci? Mówiłem?
<laughs> Ja pierdolę.
Jester jak chuj.
Test, to może być tester, no.
Tentator, jak masz jakiś kurwa problem do mnie, to kurwa się spytaj, a nie na czacie kurwa piszesz!
Mówiłem ci? Mówiłem?
<laughs> Ja pierdolę.
No i koniec babki srania, no. No i widzicie, rozjebane lobby. Jest koniec. Jest koniec.
No trzech impostorów nie, no zostaje, czyli bardzo można.
No ty menelu jebany, no. Od razu mówię. W dniu dzisiejszym będę bejtował Bagietę, żeby go skłócić z Kubonem. Drama Kubon i Bagieta to coś, na co wszyscy czekamy. Dlaczego to będzie proste? Po pierwsze dlatego, że Bagieta to Bagieta i już jest źle nastawiony na Kubona, a po drugie dlatego, że Kubon streamuje 20 dni z rzędu. On nie będzie się gryzł w język. Jak go Bagieta podkurwi, Kubon coś odchrząknie i będzie draka. A ja będę siedział na utkanej i cieszył się jak widz z czatu. Czekam na to. Bagieta, musisz.
Na najwyższym piętrze jest reżyserka. To
A Kurwa!
Dobra.
Co jest, kurwa?
To po Yeah.
No, dostał polityka tego?
Po chuj ty coś pierdolisz tym Remigiuszem przed końcem gry.
Bez kitu.
Ej, rozjebałeś grę, Remek.
Ej, co jest kurwa?
A co?
Ej!
A co, xn by mógł nie trafić?
Co się dzieje?
Siebie by
Remek rozjebał grę, Remek rozjebał grę,
Ale jak rozjebał grę sam siebie by xn wywołtował?
Co jest?
No,
nie, bo wy nie ogarniacie tego. Bo miał... No i wygrał xn.
No, xn wygrał grę.
Dobra, xn wygrałeś. Dobra, ale nie.
Ale czat się odzywał, zanim się zakończyła, no.
Po co się odzywasz?
Jesteś
Ale dobra, ale kurwa, bo nie mogę siedzieć, bo nie mogę patrzeć na to, kurwa. Jak Bruce, jak jest sześciu kurwa graczy.
No już
jak jest sześciu graczy.
No, ale po coś, po
Ale jak kurwa nieważne, jak to jest nieważne?
To jest ważne, tak to nie zabił tego kurwa, tylko...
Dobra, nie wygrałeś gierki komputerowej, ale chodzi o to, że kurwa niektórzy nie grają.
no dobra, ale po prostu nie odzywaj się, no.
Ale dobra, w chuju to mam kurwa, czy się odzywać.
Albo lepiej, dobra, jak już podpięty jestem pod narkozę, to robimy tak. Ledwo mnie wybudzą i wsiadam w auto od razu. I lecimy driftować na miasto. I z tego IRL, serio. I oczywiście nie obyłoby się bez alkoholu, więc tak. Po narkozie alkohol, a potem jedziemy bokiem na rondzie.
A na koniec stream z kasyna. Geometryczne.
No dobra, układ to układ. Jednak nie spodziewałem się tego po tobie, hasz
A, zapomniałem, że donate obiecaliście. Przepraszam. Już iść, jesteś piękna. A myślałem, że chcesz buzi dać. No wytrzyj to. No to wytrzyj. Jak ja wyglądam teraz? Misiu, jestem gejem. Wytrzyj to.
A pamiętasz, jak z Janinką ten Tadeusz miał takie, że on miał tutaj na... Poczekaj.
Na początku gry obok Kupsona było ciało.
Jestem pewien, że Gluhammer jest zły z Bartkiem.
Przepraszam, nie, posłuchajcie mnie.
go blackmailował.
Gruhammer ze mną weszedł do naprawić elektryka i mógł mnie odjebać.
Mogłem go odjebać kilka razy. Ja mogę cię na starcie odjebać, mogłem cały czas cię odjebać, Bagieta.
Bagiet, to jest najprostsze alibi w grze. To jest najprostsze alibi w grze.
Kupson.
No,
Albo jest ekse, albo troluje grę po prostu.
Generalnie odpierdolił nie kto inny jak pan Seleprox, który się teraz doszukuje tego, gdzie kto jest.
Ty jesteś jakiś pierdolnięty! Autentycznie ty jesteś, kurwa, obłąkany!
Ja jestem pierdolnięty. Ja jestem pierdolnięty.
Debilu! Kurwa! Stoję po twojej prawej!
Zapraszam na głosowanie Seleproxa.
Remek! Prawdopodobnie Remek albo Ryan. No nie mam innego opcji. Remek.
Coś.
Nie, poczekajcie, bo Remek przedstawił to w tak debilny sposób. Nie!
No
Nie! Posłuchaliście obłąkanego człowieka, kurwa!
Serio?
Ja pierdolę.
Już, to koniec.
Na ciebie dałem wołta, a zapomniałem, że claimowałeś spaja. Powiem tak.
Ja pierdolę, tak było już dobrze, kurwa, Bruce, no.
Jestem fucking knob, fucking zmęczony i idę do Wyrka.
Nie.
No,
No jak kurwa idziesz do Wyrka, no.
Ja tak zapomniałem, że powiedzieli, że jesteś spajem i nie było na Zdziwiłem się, że Gluhammer wypadł i dalej jest gra i tak jakoś dużo gadałeś, nie wiem, jakiś impuls, jestem głupi jak but i wyglądam jak
On troluje, musi trolować. Oddał bagietę, myślę.
Nie.
bagienny szczur.
No nie. Dobra, chuj w to.
Głosuj na niego, głos! Bruce, głosuj na niego, na Sabla i wygramy!
Ej, chwila, ja mogę zagłosować znowu.
Dawaj na Sabla, na Sabla!
Ale czemu na mnie, jak ty go zabiłeś, bo powiedział, że jest spajem? To ty, ten go zabił.
Nie, Bruce, uwierz mi.
Bagieta go zabił.
Ja nie mogę być
Bagieta był ze mną na koniec rundy i to nie mógł być on.
Tak.
Bagieta
A gdzie był?
Czyli Bagieta XM. Ja się...
Ja się nie będę odzywał, bo co niektórzy tutaj na tym czacie nie umią, kurwa, się odezwać, się spytać, tylko na czacie, kurwa, po kryjemu, kurwa, piszą jakieś głupoty, kurwa.
O, kto napisał?
XN, co ty zrobiłeś?
No
Zagłosujmy na Rajona.
Zadałem.
Nie.
Nie ma co denerwować się, to był żart, Bagieta, no wiadomo, że nie.
X-Rektancjon, kurwa, no.
To był żart, Bagieta
tak. Wiadomo, go Ryan, go Ryan.
Nie
Nie, ja na przykład cały czas pobieram zasiłek dla bezrobotnych. Została mi taka moja gdzieś wewnętrzna natura normalnego chłopaka, że po prostu szanuję każdy pieniądz, prawda? Bo wszystkie dochody biorę w łapę pod stołem. Czy nie powiem tego nigdy publicznie, prawda? Ale no, wszystkie pieniądze jakby na lewo wypłacam.
Jestem przed tobą i wiem, jak to wyglądało, ale uwierz mi, że wyszłam z rakietki, robiłam wykrzykniki.
Chyba sobie, kurwa, żarty jakieś robisz, kurwa mać.
Bagieta.
To ja?
Dobra, Bagieta dodał komentarz od siebie. Oj.
Bagieta, powiedz.